Witam serdecznie na odcinku numer trzynaście z Need for Speed Underground dwa. Dziś czas na rozpoczęcie kolejnego periodu, jeżeli chodzi o nagrywanie Need for Speeda. Pierwszy nagrywany przeze mnie już w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, choć wy już mieliście okazję zobaczyć dwa odcinki w tym czasie, ale one były nagrane wcześniej. Dziś zaczynam od U R L. tysiąc czterysta do wygrania, jeden przecinek trzy kilometra, jedno okrążenie. Zobaczymy, ile kółek będzie, ale najpierw cutscenka.
Yeah? It's done. Everything is set up. You just make sure you hold up your end of the deal, you hear?
Okej, dość szybko poszło, tu raczej większej historii nie ma. Sześć kółek, inna trasa wokół lotniska. Pytanie, co z tego wyniknie. To startujemy. Od razu lecimy z nitrem. Nie wiem za bardzo, czego się spodziewać po tej trasie. Miejmy nadzieję, że uda się powalczyć z najlepszymi. Co to wygląda raczej średnio. Próbujemy się złapać za innym autem, może to pomoże trochę w nadrobieniu szybkości. To jeszcze zakręt nie jest tak ostry, dopiero tutaj. Oczywiście ściana jest, jak najbardziej. Hmm, ledwo udało się wybronić przed jednym, to teraz drugi. Pozycja druga, ale ze sporą stratą do lidera. Co prawda jeszcze są trzy kółka, więc jeszcze jest okazja, żeby to odrobić, ale nie wygląda to na razie najlepiej. Dwie sekundy i trzynaście setnych. Oj, trochę za bardzo przytarłem tu o ścianę i od razu widać tylko efekt. Pół sekundy straty. Już słychać, że tam inne auto podgania. A różnica zamiast się zmniejszać, to się kurczę, no dobra, no teraz się może odrobinę zmniejsza, ale to jest za mało, żeby myśleć o odrobieniu, ale pojadę jeszcze, żeby trochę wczuć się w tor. Tutaj jeszcze dodatkowo swoje dokłada deszcz. Aj, znowu za szybko. No już tutaj Nissany atakują. Tam się widzę z tyłu ktoś rozwala. Już trzy sekundy. Wolniej.
Na prostej dzięki nitro udało nieco zyskać, ale to wróciłem do poziomu dwóch i pół sekundy, który miałem z okrążenie temu. Hmm. W samych tych zakrętach jak dużo udało mi się odrobić. No teraz popełniając taki błąd, no to trudno, żeby nie odrobił. Dobra, ostatnie kółko. Czy będzie trzecia, czy druga pozycja? Bo na razie no to nie wygląda to najlepiej. Uda się złapać? Udało się. A! O, to myślę, że tym akcentem można powtórzyć. Nie ma sensu powtarzać. Znaczy nie ma sensu ciągnąć. Teraz już nieco wiedząc o trasie. Oj! Wyleciałem. I od razu trzech. Dość mocno się złapałem tu draft. O to właśnie chodzi. Że teraz się uda za drugim złapać. O tak, o to chodziło. Udało się lidera dorwać, także już jest dobrze, bo mi nie ucieknie. Teraz obrona Częstochowy będzie konieczna. Troszkę nitra, ale widać, że na dużo to nie pomogło. Pierwsze kółko na prowadzeniu z sekundową przewagą. Jest to dużo, ale zawsze coś. Ale co pokazała pierwsza próba, niewiele trzeba, żeby stracić. A teraz niestety nie mam za dużo nitra, to nawet nie będę go wykorzystywać, bo taką ilość czasu to wiele mi ono nie da. Da się troszkę je skumulować. Utrzymuję przewagę, o dziwo. Myślałem, że będę tracić, a nawet nie jest jeszcze tak źle. Tylko teraz muszę uważać, bo ta sekcja jest dla mnie najgorsza. Może jest też opcja, że oni tam walczą między sobą i to też mi trochę pomaga. Teraz udało im się odrobić. No nie przejechałem tej sekcji w sumie optymalnie, więc wcale się nie dziwię. Drugie kółko zakończone. Jeszcze na prowadzenie, ale przewaga nieco się zmniejszyła. Teraz już tego nitra jest więcej, to tu już będę mógł go użyć. Ale to dopiero po wyjściu z tej partii zakrętów. Zdecydowanie nie jest miejsce na to dobre.
Jedziemy. O, w zasadzie minimalnie udało się zyskać. No, z drugiej strony dobre i tyle. Lepiej tak niż miał jeszcze stracić. No, gdyby to wyjście było lepsze, to bym zyskał, bo widać, bo tam była nawet sekunda jedna dziesiąta przez chwilę, ale przez to słabe wyjście na powiedzmy tą krótszą część prostej. Jest ostatnie kółko. I dawało mi się, że tu przestrzeliłem minimalnie, ale tragedii nie ma. Ale odrabiają, już nawet słychać te inne samochody. Wziąłem sobie nitro, ale to jak widać nic nie dało, także trzeba się pilnować. Zwłaszcza przy tym wyjściu z tego podwójnego prawego. No i teraz to miejsce. Chyba się uda. Tak, udało się. Uff. No to tutaj widać, że duży, dobry start jest połową sukcesu. No to jeszcze mamy mistrzostwo, to będzie dłuższe. No dobra. To nice race. No to to niestety nam postać rzeczy diametralnie zmienia, skoro mamy mistrzostwa, a nie, a nie pojedynczy wyścig. No dobra. Trzeba liczyć na to, że nie stracę za dużo. Niestety oni też jadą bardzo szeroko. Przez co musiałem trochę nabrać rozpędu, ale widać teraz, ile mi dało to bardzo szerokie wyjście i tutaj stłuczka. Jeden z rywali na razie został wyeliminowany z walki. Niestety mi też trochę odjechali, ale jest ich dwóch, także jest szansa, że może będą się między sobą tłukli. Co pozwoli mi ich dogonić. Lepiej niż jakby był pojedynczo. O, nawet nieźle mi to przeszło. Dało się nawet nieco odrobić. Cztery kółka, także nie jest to powód do paniki. Tor jest trochę szerszy w porównaniu do tego pierwszego. Minimalna przewaga, może uda się? Udało się. Wciska się. Nie złapie się jeszcze w tunelu za Audi. Ale teraz się uda.
I czy będzie... Ła. Oj, ładnie poszło. Dało się ładnie zmieścić przed barierą. Potem w zakręcie pora na nitro. I jazda. O, dużo nitra weszło, bardzo dobrze. I zyskujemy trochę napędzie. Aż dwie sekundy. W porównaniu do pierwszej trasy, to tu idzie na razie łatwiej. Tak jak mówię, tutaj jest szerzej, więc można obierać tor jazdy szerszy, nabrać dzięki temu większej prędkości i pozwala to na to, żeby nabrać trochę tej szybkości. Nie wiem, czy nie ciąć troszkę za szybko. No i widać, że odrobili, bo już tylko sekunda przewagi. A już tylko jedno kółko zostało. Nie mogę sobie pozwolić na nadmiar błędów. Może to być bardzo kosztowne. Trochę chyba za bardzo wrzuciłem auto w poślizg. Tu się uda zyskać. No jak dużo. Sekunda i dwie to jest tyle co nic. Zresztą dwa gorzej przyjechane zakręty i może być kłopot. Za wcześnie. Ale tu już lepiej. To jeszcze tylko szykana, której dobrze nie przejechałem. A i nie wyprzedził na ostatnim zakręcie. No właśnie, ale drugie miejsce. Także i to przed Nissanem, a nie przed Audi. No jesteśmy na równi z punktami, mamy po czternaście. Co, to już koniec? O, to już koniec chyba. To już koniec i się kurczę nie udało. No dobra, no to pojedziemy inny tryb w takim razie, a to po prostu sobie powtórzę. Custom H U D, New Inventory, Carlot. Czyli mamy jakieś nowe yy, rzeczy. Carlot. Yy, Carlot yy, to jest tutaj. Ale na razie pojadę na, yy, na inne zawody. Może pojadę sobie o te zawody. Na drag. No nie, chyba mi się udało, bo już nie ma tej ikonki, bo gdyby mi się nie udało, to chyba bym już yy, pewnie musiał powtarzać, a się nie, tego nie doszło. Więc ten remis wystarczył. Myślałem, że to Audi było tam drugie, a okazało się, że jednak nie. No dobra. To pora na jazdę na prostej.
dwanaście minut na razie za mną. Może nie mówię aż tak dużo. No nie, nie mam jeszcze tej mm, weny do mówienia, co miałem jeszcze w grudniu. Mam nadzieję, że uda mi się rozgrzać stopniowo. I jeszcze, i jeszcze. Trzeba będzie tu gdzieś odbijać. Trzeba będzie. Ło! Nie trafiłem. Ale dobra, nawigacja mi zmieniła kurs. No właśnie, trzeba będzie tutaj. No nic. A, to już w ogóle trzeba się bawić w jakieś wielkie kombinacje. I co, jeżeli mam tutaj teraz pojechać, to, to ja nie wiem jak. No nawet nie no. Poszło to lepiej niż się spodziewałem. Już prawie na miejscu. O, jak to się udało blisko taksówki przejechać. Tu mamy, a, engine braking. Dobra. Jest i jazda po prostej. Jeden kilometr, niecała mila. O, to będzie chyba podobna trasa, co była w y, trójce. To teraz, żebym sobie nie pomylił przycisków od zmiany biegów. Dobra, jest ok. O, nawet przestrzeliłem. Udało się odeprzeć atak. Niestety jestem na razie w kiepskim położeniu. Dobra, tego się udało. Tu muszę się przytrzymać jeszcze za nim. Może tu. Będzie blisko. Dobra, udało się. Tam na szczęście ruch uliczny tym razem zadziałał na moją korzyść. I oto jest. Może nie jakiś duży pieniądz, ale jest. Ok, mamy piętnaście minut, to myślę, że jeszcze spokojnie z jedne zawody mogę zrobić jeszcze. Co my tu mamy? Maski. Dobrze, niech będą maski, ale to następnym razem. Hmm, sprint. Pojadę sobie jeszcze sprint i na tym ten odcinek numer trzynaście zakończę.
Kolejna informacja. Kolejny. Kolejny z Carlotem. Nawet niedaleko. O, tu jeszcze nawet pokazuje mi jechać. O, tu mamy jeszcze jakieś zawody. Z driftu. Są jakieś ukryte zawody. No to jak są ukryte zawody, to skorzystajmy z okazji i pojedźmy tego drifta. No, tylko to jest drift na wyścigi. Chociaż może nie? Dobra, jedźmy. To jeszcze nie w tym miejscu. Ła! Wszyscy pojechali taką specyficzną linią. Ła, pomyliłem sobie zakręty. Nie wiem, dlaczego pojechałem w sumie w taki sposób. Przynajmniej punktów mam dużo, więc to mi lekko sprawę ułatwia. No i trzeba nabrać teraz prędkości. O, bardzo ładnie się udało. O! Jeżeli tylko nie popełnię jakichś dużych błędów, to, to będę to miał. Prędkość może nie największa, ale jest. Zaczynałem powoli odrabiać punktowo, choć jeszcze oczywiście nie jest źle. Ło! A, i straciłem kontrolę niestety. To się odbiło na punktach. Niby dziesięć tysięcy przewagi jest, ale to nie jest wcale aż tak dużo, jakbym chciał. I znowu utrata kontroli. No tym razem już nie była to moja wina, tylko bardziej kwestia uderzenia. Okej, udało się. Jest pierwsze miejsce. Poszło szybciej niż się spodziewałem, no ale to, to jest drift, no i drifta nawet nie planowałem. Dobra, jedziemy więc dalej. Robić kolejne. No, co to mamy? No, jeszcze mamy Street Magazine.
Streetcar Magazine's reps are scoping around, so look sharp.
Ale raczej nie będę jechał tego jeszcze teraz, tylko na razie zostanę przy planie pierwotnym, czyli na sprincie. Sponsorskim sprincie, jeśli dobrze kojarzę. A ten Street Magazine to poczeka do kolejnego odcinka. Okej. No dystans niby niedługi, bo niewiele ponad trzy kilometry, więc tutaj będzie szybka jazda. Moment. Co mi to przyszło? Na maila mi przyszło, ale to jest reklama, także to mnie interesuje. No, tu już widać, że przyspieszenie w tych autach innych jest dość duże. To już nie będzie taka kaszka z mleczkiem.
I ogólnie bym powiedział, że akurat tutaj w Undergroundzie w dwójce to ło, jak mnie tu spycha, jest trudniejsza niż w jedynce. Trzeba się bardziej mobilizować. Ładnie się tu udało oprzeć o bariery. Ale tutaj się myszkują te auta z przodu. O, tu się pięknie udało złapać jeszcze dodatkowy rozpęd. I jestem pierwszy. To chodzi. Połowa trasy już przejechana. Tu mamy chyba pierwsze poważniejsze dohamowanie. Od dość długiego czasu. O, trzeba przejechać naokoło. Nie da rady przejechać krótszą linią, ale mnie strasznie wyniosło. To może być szansa i od razu to wykorzystują. Chyba jestem, no właśnie, za daleko, żeby móc złapać się za tym Eclipsem przede mną. A już jest tylko trzydzieści procent niecałe do zakończenia tego sprintu. Tutaj będzie dość wolny skręt, ależ tu się pięknie udało obronić. Chyba już się nie uda, chyba zabraknie. Nie jest długie przynajmniej, więc powtarzanie nie aż tak kosztowne. Dobra, ja nawet nie będę do końca, bo to już przegrałem wcześniej. Jazda. Raz drugi. Okej. Jest już odrobinę lepiej poprzednio. Tu się jeszcze sobą ścierają, to jest do, dla mnie dobra informacja. Ło. No, teraz to sami sobie przeszkodzili, no to to już w ogóle mi teraz bardzo pomogli. No i to teraz, że tak powiem, gaz w podłogę i jedziemy. Ale niestety przewaliłem w beczki. A to mi nie pomoże w kontekście prędkości. Zresztą słychać, że te auta są tuż za mną. No jedno z nich jest tuż za mną. Czyhające na mój najmniejszy błąd. O, zmiana pasa. Lekko niebezpiecznie. Podobny sposób jak poprzednio, ale teraz inaczej przejadę. Te wyjścia z zakrętów. Moja największa bolączka na tą chwilę. O, to już jest dużo nitra. Cieszy. Udało się na razie przewagę wyrobić, ale na ile to wystarczy?
Nawet jeszcze chyba lepiej to przejechałem niż za pierwszym razem. Nie zepsuć ostatniego zakrętu. No nie poszło idealnie, ale nie było też źle. Przewaga była, także to powinno wystarczyć do utrzymania pierwszej lokaty. To jeszcze kawałeczek nitra. I udało się. Minuta czterdzieści osiem. tysiąc sto pięćdziesiąt. Dobra. Ten odcinek mogę już zakończyć na tą chwilę. E, czy dalej mamy ten... E, nie to. Sport Magazine. E, tak, jest Sport Magazine. E, to ja sobie już tam dojadę poza odcinkiem, a wy zobaczycie to w odcinku następnym. A za dzisiaj dziękuję i do następnego.